Witam serdecznie, z tej strony Przemysław Musiał z bloga DailyMobile.pl. Wczoraj, a dokładnie 7 lutego, nastąpiła aktualizacja smartfonów z systemem Symbian Anna do systemu Nokia Belle. Nokia Belle, wcześniej nazywane Symbian Belle, no to nowy system operacyjny, który jest dostępny dla takich smartfonów jak Nokia N8, Nokia C7, Nokia C6, Nokia C601, Nokia E7, Nokia X7, Nokia E6, Nokia Oro oraz Nokia 500. Nokia 500 będzie miała aktualizację dostępną za kilka tygodni. Dziś chciałbym Wam przedstawić działanie systemu Nokia Belle na smartfonie Nokia N8. Zapraszam do krótkiego przeglądu tego, co możemy spotkać na Nokia Belle. Tak więc rozpoczynając od samego początku, mamy tutaj zablokowany ekran, który jest także nieco inny w systemie Nokia Belle niż w Nokii, w Symbianie Anna. Po pierwsze godzina oraz data oraz notyfikacje, czyli powiadomienia o nadchodzących wiadomościach, o nadchodzących nieodebranych połączeniach są zlokalizowane tutaj bardziej po lewej stronie. Wcześniej było to na środku. To taka drobna zmiana, niemniej jednak już na samym początku rzuca się w oczy. Kolejną zmianą oczywiście jest ekran główny. Mamy do dyspozycji 6 ekranów głównych, pomiędzy którymi możemy płynnie się przemieszczać. Wcześniej mieliśmy do dyspozycji tylko 3 ekrany główne. Podstawowe zmiany dotyczące tych ekranów głównych to możliwość całkowitego dostosowania ich do swoich potrzeb. Tak więc mamy tutaj możliwość dodawania widgetów, skrótów, zmiany tapety, oczywiście to wiadomo. Natomiast widgety, skróty to już takie dodatki, które wcześniej były jednak niedostępne. Możemy także ustawić dowolne położenie tych dodatków, przenieść je do góry, na dół, a także powiększyć lub też zwiększyć, lub też usunąć całkowicie. Kolejna zmiana to możliwość wysunięcia tutaj ekranu stołu, połączenia się z siecią Wi-Fi, czy też z siecią komórkową, z Bluetooth.
Następuje to w sposób tutaj automatyczny i nie ma problemu, żeby szybko można było się połączyć z jakąś siecią Wi-Fi. Kolejna zmiana dotyczy tutaj już menu. Jeszcze może chwilę o tym, co mamy tutaj na dole. Oczywiście możliwość szybkiego wybierania połączeń telefonicznych, dodawanie widgetów, skrótów lub też dodawanie innego ekranu głównego, jak już mówiłem, ich jest 6. Szybkie przejście do menu. Na samym dole kontakty, internet, szybkie skróty do aplikacji Nokii. Tutaj możemy dodać swoje główne jakieś kontakty. Przejdźmy teraz może do menu. W menu mamy tutaj dostępne. Główną zmianą menu jest to, że pozbawione jest ono folderów aplikacji. Aplikacje dostępne już są z menu głównego, tak więc nie musimy tutaj przechodzić do tak zwanego folderu aplikacji, żeby przejść do aplikacji. Co jeszcze? Mamy tutaj także dostęp do szybkiej wyszukiwarki, która umożliwia nam wyszukanie interesującego nas elementu. Oczywiście działa ona bardzo sprawnie, łatwo możemy tutaj dotrzeć. Natomiast wracając jeszcze do tych folderów, istnieje taka możliwość, aby dodać ten folder. Możemy go odpowiednio nazwać i dodawać tam swoje elementy. Możemy także uporządkować listę od A do Z, zmienić widok listy na choćby taki, przenieść to. Co dalej? Kolejną zmianą jest tutaj zmiana w aparacie. Oczywiście Nokia N8 wyposażona jest w aparat 12 megapikseli, przepraszam, z nagrywaniem w jakości HD 720 pikseli. Zmianą jest tutaj szybkość nagrywania w jakości HD do 30 klatek na sekundę, co daje tutaj nieco lepsze możliwości nagrywania wideo. Jak wiadomo, ten telefon jest dosyć dobrze wyposażony w nagrywanie wideo. Kolejną zmianą jest to, że na samym dole mamy skróty do ikon tutaj takich operacyjnych naszego aparatu.
Tak więc podsumowując całe to, <clears throat> Symbian Belle to system przystosowany do smartfonów Nokii. Cieszyć on będzie przede wszystkim tych użytkowników, którzy po przejściu z Androida nie do końca mogli odnaleźć się w Symbianie. Chodzi tutaj głównie o dodawanie tych skrótów, widgetów, możliwość pełnej personalizacji pulpitów głównych. Kolejnym faktem jest szybkie działanie i poprawę funkcjonalności tego systemu operacyjnego i dodatkowe zmiany, które także przyniósł ten system operacyjny, to także aktualizacja przeglądarki internetowej, aktualizacja map, aktualizacja sklepu internetowego, a także pakietu Microsoft Office, czy też społeczności. Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejne przeglądy, na kolejne recenzje dotyczące.